No a dziś powiemy o tej jednej, jedynej osobie, dzięki której wejście w prawdziwe, żywe przymierze z samym Bogiem jest możliwe. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat i od razu przechodzimy do fragmentu z pierwszego listu do Tymoteusza, rozdział 2, gdzie w wersecie 5 czytamy bardzo mocne stwierdzenie. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który wydał siebie samego za okup, na okup za wszystkich, jako świadectwo we właściwym czasie. Okej. Linka, nie przeszkadzaj, bo teraz o ważnych rzeczach mówimy. Więc zobaczcie, że Słowo Boże podpowiada nam jasno, że osobą, która wprowadza nas w przymierze z Bogiem, z Bogiem w Trójcy, czyli z Bogiem Ojcem, z Synem i z Duchem Świętym, tym, który wprowadza nas w przymierze, jest Jezus Chrystus. Jeden jest pośrednik. I to jest bardzo ważne, dlatego że musimy to złapać, że w przymierze z Bogiem nie wchodzimy ze względu na nasze zasługi, nie wchodzimy ze względu na to, jacy fajni jesteśmy, chociaż widzę, że wielu z nas to naprawdę fajne, nieprzeciętne jednostki, a ci pozostali i jeszcze bardziej. Więc fajni jesteśmy, okej, ale to nie wystarcza, żeby być okej w oczach Boga. Potrzebowaliśmy baranka bez skazy, Jezusa Chrystusa, który złożył swoje życie, wydał jako okup za wielu, no właśnie, również po to, aby otworzyć nam szansę na wejście w przymierze. I teraz nie będziemy zajmować się innymi osobami, które pojawiają się w kontekście praktyki wiary katolickiej, chrześcijańskiej. Dzisiaj koncentrujemy się na Chrystusie, dlatego że to On jest tym głównym pośrednikiem, On jest jedynym pośrednikiem. I to jest dobra wiadomość, słuchajcie, że mamy to, że tak jak jest jeden Bóg, tak jest jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus, bo Bóg stał się człowiekiem, Chrystus stał się człowiekiem. Po co? Aby w imieniu ludzkości zawrzeć przymierze z Bogiem i teraz dać szansę każdemu, kto wierzy, aby wszedł w tę żywą, tętniącą życiem relację. Moje życie splecione z życiem Boga. To, co moje, należy do Boga, to, co Boga, należy do mnie, bo na tym polega przymierze, w którym funkcjonujemy w miłości, w posłuszeństwie, ciesząc się tym, że mamy Boga i że mamy pośrednika, który nas w to przymierze wprowadza. Znalazłem taki ciekawy fragment z katechizmu pod koniec pierwszego artykułu Katechizm Kościoła Katolickiego, bo też przyglądałem się tym hasłom zawierającym słowo przymierze i w punkcie 73 czytamy coś takiego. Bóg objawił się w pełni, posyłając swego Syna, w którym ustanowił wieczne przymierze.
Ok, więc Jezus jest posłany i ustanawia wieczne przymierze. I uwaga o Jezusie. Jest On ostatecznym słowem Ojca. Nie będzie już po nim innego objawienia. Mocne. Szachmat. W Chrystusie mamy objawione serce Ojca, mamy objawione to, jaki Bóg jest. W Chrystusie, który stał się człowiekiem i w tym Chrystusie mamy wieczne przymierze. Wieczne przymierze, przez które Bóg objawia się nam, zaprasza do tej żywej, tętniącej życiem z Nim relacji. Więc wow! Mamy to przez wiarę w Jezusa. Wchodź, korzystaj, bądź dla Boga i z Bogiem. Dawaj i przyjmuj. Błogosław Boga i pozwalaj, żeby Boże błogosławieństwo płynęło przez Twoje życie dla dobra Twojego i innych ludzi dookoła. Bo mamy jedynego pośrednika, a jest nim Jezus Chrystus. Pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy się tym ucieszyli, żeby to dodało nam pewności i wzmocniło naszą wiarę. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie lub udostępnij ten filmik. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.